Słuchaj.
Dzień dobry, nazywam się Marcin Czarkowski, Legion Reduty Ordona, Walczymy o Pamięć i Prawdę. E, chciałem teraz apel wnieść do urzędników e, miasta stołecznego Warszawy, pięciuset dwudziestu, czterdziestu radnych, pięciuset czterdziestu radnych, których obowiązkiem powinno być posprzątanie tego terenu. My wczoraj, jako Legion Reduty Ordona, Związek Inicjatyw Społecznych, posprzątaliśmy ten teren ze względu na to, że dwanaście małych worków jest na reducie, a to powinna być praca, sprzątanie, sprzątanie tego miejsca, żeby było godnie, chociażby wyglądało, jeszcze nie jest upamiętnione, to powinien być urząd. My prosimy w tej chwili, aby te śmieci, one będą stały na końcu tej ulicy, na bateryjce. Jutro, żeby te śmieci były sprzątane na koszt miasta. My jutro wniesiemy apel do urzędu, aby te śmieci zostały posprzątane, ze względu na to, że to powinna być praca urzędników i ich czyn. My w ramach czynu społecznego to robimy, w ramach dbania o pamięć bohaterów polskich z powstania listopadowego. No i tak chciałbym zakończyć mój apel. Czołem, patrioci, a urzędnicy, weźcie się do roboty. Dziękuję.